Cześć! Dzisiaj filmik będzie o polonezach. Mamy tutaj poloneza najstarszego Borewicza. Chyba, nie, to nie akwarium jeszcze, ale 1.5 OHV. Taki był tych najstarszych. Później wyszedł 1.6, chwila, 1.6 DOHC i 1.6 OHV. Był też 1.8 VVC DOHC. Był i diesel Citroena 1.9.
1.9 TDI.
I był jeszcze 2.0, oj, sorry, ale nie pamiętam. Też był diesel turbo. No i wychodził też 2.0, zwykły DOHC chyba z Forda. Z Forda, ale nie wiem jakiego. Może sobie przypomnę, dobra. Jeszcze wychodził 1.4. 1.3 oczywiście. 1.3 to palił tyle co 1.6, tylko że miał mniej mocy. A 1.4 DOHC no miał trochę mocy, to damy sobie go do tego Poloneza. Zarąbisty to jest od rowera silnik, to nie 1.4. On ma 100 coś koni. Może jedno koło pali guma, ale uwierzcie mi, on ma 100 koni. Możecie sobie zobaczyć. Wychodził też diesel. To jest najstarszy Polonez. Z kwadratowymi zegarami jeszcze. A dobra, nie pokażę teraz. Chwila, pokażę. Moment. Już pokazuję. O, widzicie, on ma kwadratowe zegary. No, a my damy teraz Poloneza Caro. Jeszcze jednego chyba ominąłem, bo nie wiem o nim nic prawie, ale o tych wiem, bo tamten to jest nie taki popularniejszy Polonez, to jest ten. Nie, nie ten. O, ten. Magistral. To jest jakiś Poland. Nie wiem, dobra, nieważne. Weźmiemy sobie Poloneza już nowszego, czyli tu będzie Caro gdzieś. O, jest Caro. Poloneza Caro. Ma cztery takie, o, zaraz zobaczycie. A, to nie jest Caro. Halo, to nie Caro. To nie Caro. Moment, zaraz to dam. Dobra, mamy Caro. Już ma cztery zegary, znaczy więcej. Ma okrągłe zegary, nawet ma podgrzewane siedzenia, jak widać. Ale akurat ten model. Ale my mamy tutaj tak, mierzenie temperatury oleju, zapamiętajcie sobie to. Bo w Caro, w tym, nie, to nie Caro, to będzie Watu już. Watu nie było tych oleju i zegara chyba. To tylko paliwo. Tu mamy już 1.6, bo to nowszy. Posłuchajcie dźwięku silnika. Tu jest DOHC chyba. 1.6 czy OHV? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy. Pokażę wam diesla za niedługo. No ten to już jest jakiś samochód. Nie powiem, bo ten tu już się da jechać. No to mamy tutaj ładny, podoba mi się zawsze te światła. Dobra, przechodzimy do Poloneza Atu.
Dobra, mamy tego najnowszego Poloneza, czyli już ATU. Widzicie, tutaj to są światła, oj, to będą te światła stopu i czegoś tam, tego, no stopu i a nie wiem, dobra, mniejsza. Widzicie, tutaj jest już inny licznik. Tutaj jest temperatura i paliwo, nie ma zegara, nie ma ciśnienia oleju, a to jest przydatne. Już tutaj mamy zwykłe pokrętła, tam były takie jeszcze suwaki. No tutaj nic się prawie nie zmieniło. Mamy tutaj też taki sam silnik, to będzie 1.6. To jest już do 2002 nawet go produkowali. Czekaj, to wyjmiemy tutaj to. O, widzicie, jeden! O, on ma jeszcze, tu ma to. Tutaj. Ale zwykły Polonez, tutaj chyba trochę, nie wiem. To jest 1.6? Nie będzie 1.6. Czy 1.6? Bo 1.6 najnowszy miał tutaj gdzieś filtr, gdzie akumulator, a akumulator miał chyba tu. Jedynie, że to ma jakieś inne, kurde. Nie no, 1.6. Tak chodzi przecież. O, tu jest 1.4. O właśnie. On ma ten 1.4. Wsadzimy mu 1.6, nie wiem po co. To jest z rowera silnik. To wsadzimy mu DOHC 1.6. On ma mniej mocy, ale dobra. DOHC. Chodzi tak samo, bo to gra. Dobra, teraz damy Poloneza w dieslu. Jakby co, to jeszcze wychodziły kombi, karawany. To jest akurat kombi. Słyszycie, jak klekot, klekocze? To jest już... O, to będzie ATU? No. To będzie ATU? O, widzicie, nawet obrotomierze baran nie dali. Dobra. No bo moment obrotowy to ma idealny. Fajny ten diesel to jak na diesla w Polonezie, to jest od Citroena silnik, a to jest 1.9 chyba, czy 2.0? No to jest dobrze. Bo jeszcze mi się dużo na nich opowiadać. Jakby co, to rocznik był produkowany chyba 70 któryś do 2002. Później Fezo podupadało, no to baranem wzięli Daewoo. No bo czemu by nie? Tutaj akurat nie pisze, ale na kierownicy w tych nowszych pisze Daewoo już. Ale zamiast połączyć się z czeską, czyli Skodą, to wzięli sobie Daewoo. Proszę, mają. Nie ma Poloneza. Polonez był jako Skoda Polonez był, kurde, nie Daewoo Polonez. Dziękuję.